Panie wójcie, jest okres urlopowy, więc na terenie gminy są małe remonty mieszkań. Co w sprawie PSZOK-u, bo to już jest koniec lipca. Rozmowy były zdecydowanie wcześniej. Jedno pytanie. Drugie pytanie. Zadałam pytanie do pana wójta, dostałam odpowiedź enigmatyczną w sprawie usuwania wraków samochodów z terenu gminy Raszyn. Jakie działania ponaglające czy nieponaglające gmina złożyła do starostwa, bo w tej odpowiedzi uzyskałam informację, że to starostwo ma zorganizować, ma wskazać teren, gdzie te wraki będą usuwane. Następne pytanie, chodzi mi o kanał Załuski. Kiedy będą jakieś kroki zrobione w sprawie budowy kanału ulgi, kanału Załuskiego? Pan wójt Chmielewski bardzo nieładnie postępuje, rozpowiadając mieszkańcom, że radni się nie interesują. Nie ma sesji, na której bym nie zadawała w sprawie kanału Załuskiego pytania i remontu. Kolejne pytanie do pana wójta, kiedy zostanie ogłoszony konkurs na wykonanie zgodnie z budżetem. Chodzi o konkurs na wykonanie kanału Załuskiego, kanału Opaczewskiego. Jest nowa spółka, nowy zarząd, który działa od kwietnia, więc konkurs powinien być ogłoszony i wykonane zadanie. Mamy 200 tysięcy w budżecie.
Dziękuję po kolei.
Pewnie również jest tak, może po kolei, może tak od końca.
Proszę bardzo.
Jeśli chodzi o ogłoszenie zadania, proszę Państwa, jest taka sytuacja, że zasada jest taka, że jeżeli jednostka, której udziela się dotacji, nie rozliczy dotacji z roku poprzedniego albo rozliczy tę dotację w sposób błędny, to nie powinno udzielić się jej dotacji kolejnej. Jest to zabezpieczenie w ten sposób środków publicznych. Dlatego my musimy do końca wyjaśnić sprawy związane z nieprawidłowościami, które wystąpiły w spółce wodnej, jak również planujemy i już mamy, prawdopodobnie od poniedziałku rozpoczniemy kontrolę naszą gminną w spółce wodnej, która będzie co prawda ograniczała się tylko i wyłącznie do udzielonych dotacji na rzecz spółki w kolejnych latach i po tej kontroli dopiero ogłosimy ewentualnie ten konkurs. Mówiąc dokładnie, myślę, że jest to możliwe, no, w końcówce sierpnia jest możliwe przystąpienie do ogłoszenia tego konkursu.
Jeśli chodzi o samochody, my prowadziliśmy rozmowę z powiatem, znaczy chodzi o wraki samochodów, z powiatem. Te samochody jednak będziemy zmuszeni, czy też wraki samochodów będziemy zmuszeni wywozić na własny koszt i nimi się zajmować we własnym zakresie. Są stosowne prace, żeby taki system uruchomić, aczkolwiek w naszej gminie, na parkingach, ulicach stoi wiele samochodów zaparkowanych, które posiadają niestety tablice rejestracyjne i jako takie trudno określić, że są wrakami. Po różene gminy też takie samochody się zdarzają, które całymi tygodniami, miesiącami stoją. Ja myślę, że głównie mieszkańcy naszej gminy uważają, że gmina powinna zająć się takimi samochodami również. Niestety my nie mamy możliwości zajmowania się prawidłowo zaparkowanym samochodem zarejestrowanym.
Proszę, pani radna.
Panie wójcie, ja powiedziałam o wrakach. Wraki no to są takie, które mają albo powybijane szyby, bez kół, cieknące, więc ja nie mówię o takich, które są prawidłowo zaparkowane.
Tak, do
Ja uzyskałam informację od komendanta, że gmina przygotowuje przetarg czy uchwałę, która firma zajmie się transportem tych samochodów. Na jakim etapie jest przygotowywanie tej dokumentacji?
Ta dokumentacja jest w przygotowaniu. Myślę, że na kolejnej sesji będziemy podejmować stosowną uchwałę po to, żeby móc to realizować. To jest taka odpowiedź. Ja nie pamiętam wszystkich pytań. Część pytań była, a no to myślę, że ponieważ wójt Chmielewski
O PSZOK. O PSZOK to jeszcze dopadł.
Wójt Chmielewski udzieli informacji i powie nam, jak radni się zajmują kanałem Załuskim.
nieładnie się zachowuje, to niech odpowie na to pytanie.
Proszę bardzo.
Ja odpowiem na pytanie. Ja nie chodzę, nie rozpowiadam, nie słucham. Może tak, może niedobrze, dlatego jest. Tak, nie słucham ludzi.
Panie wójcie, mam maila od mieszkanków.
Czy mogę powiedzieć, czy nie?
Proszę bardzo.
Mogę odpowiedzieć?
Tak, proszę.
Nie będzie pani przerywać?
Nie będę.
Więc ja piszę. To, co do mnie ktoś zwraca się na piśmie, to ja odpowiadam na piśmie. Tam pojawia się pani imię, rzeczywiście, że w momencie, kiedy gmina, samorząd przeznaczył znaczne kwoty na modernizację tego rowu, nie zabierała pani intensywnie głosu w kwestii dotyczącej realizacji tego zadania. Ja cały czas głośno mówiłem, że to jest jedno z najważniejszych zadań, natomiast przez 2 lata Zobowiązana w tym wypadku spółka i nie tylko zobowiązana, ale jeszcze dotowana, nie zrobiła nic w tym celu. Ciekawe, dlaczego pani teraz przywraca ten temat z taką wielką, z takim wielkim zainteresowaniem, dlatego że teraz jest inna osoba, która reprezentuje samorząd, spółkę wodną.
Spółka wodna.
Dlaczego przez 2 lata, mając dotację, nie zrobiono nic w tym celu? Wiem dlaczego, argumenty częściowo do mnie trafiają i do ludzi, którzy tym tematem się zajmują, również trafiają. Mianowicie taki, że nie było składek członkowskich wpłacanych. Natomiast ja tłumaczyłem to przewodniczącemu ówczesnemu, że nie jest tak bezpośrednio powiedziane, tak jak w samorządzie gminnym budżet, nie jest tak, że z Janek jak przychodzą, czy z Falent pieniądze, to one w takim samym procencie są potem redystrybuowane. Tak nie ma. Nie może tak być. Dla gminy Raszyn kanał Załuski był priorytetowy, a teraz, ponieważ w sposób niezbyt prawidłowy zagospodarowano te pieniądze, pan przewodniczący poprzedni zobowiązał się, że zwróci pieniądze. Przecież tu głośno powiedział na sali, ja zwrócę pieniądze niewydatkowane właściwie na dotację. Tych pieniędzy nie zwrócono, w związku z tym obecna spółka nie ma szans na dotację. I tej pani odpisałem, że dziwne, dlaczego pani wtedy nie ponaglała pana przewodniczącego do tego, żeby zrobił to, mając pieniądze. No były, kupę pieniędzy było. Jak teraz to zrobić? Ciężko jest. Teraz jest to ciężko zrobić. Ja sobie nie wyobrażam. Możemy najwyżej sami w zastępstwie to zrobić, ale to zaraz będzie wielki larum, dym i szum przy tym. I dlatego uważam, że ja tu nie opowiadam, tylko piszę. Ktoś mnie zapytuje i odpisuję. Bardzo konkretnie. Jeżeli chodzi o PSZOK, zadaliśmy ministerstwu pytanie, czy istnieje szansa wykonania takiego zadania w formie mobilnej, przejezdnej. No i to ministerstwo myśli nad tym tematem od tamtej pory. My natomiast w budżecie pieniędzy nie mamy na to takich, żeby wydatkować taką kwotę na zorganizowanie PSZOK-a, więc na razie jest to odłożone na późniejszy termin. Tak.
Proszę pani radna.
Panie wójcie, myli się pan, bo gdyby przesłuchać dokładnie protokoły i jeśli są one prawidłowo napisane, to byłaby informacja, że na każdej sesji pytałam się o kanał Załuski. Na dalszą odpowiedź o kanale Ulgi pan mi jeszcze nie odpowiedział.
Pani było na poprzedniej sesji.
O co pani, przepraszam bardzo, mam pytanie do pani radnej. Co pani sugeruje prawidłowo napisane?
Pan wójt mówi, że nie zabierałam w tym temacie głosu. Na pewno zabierałam i są...
Ale była taka aluzja malutka z pani strony.
Non-stop składałam informację, że protokoły nie są prawidłowo pisane, więc nie sądzę, żeby pan przewodniczący miał jakieś obiekcje co do moich wystąpień.
Zawsze mam pani rację. Dobrze.
Na poprzedniej sesji ja częściowo już ten temat starałem się wyjaśnić, powtórzę.
Wydawało nam się tutaj z wójtem, że jest jakiś dziwny opór materii Generalnej Dyrekcji przed wypełnieniem zobowiązań na nich nałożonych, a zobowiązanie, jakie nasi przyjęli w porozumieniu, było takie, że oni mają wykonać ten odcinek, który miał ulżyć właśnie kanałowi Załuskiemu. No i okazało się to prawdą. Mianowicie, nie wchodząc w szczegóły, gdzieś człowiek popełnił błąd. Tym błędem było złe zaprojektowanie samej autostrady, a właściwie wysokości przepustu pod autostradą w ciągu cieków kanału Załuskiego. I dopiero po wybudowaniu tej autostrady specjaliści stwierdzili, że odcinek kanału Załuskiego przykryty na terenie gminy Raszyn, ten odcinek od Naskraju do 19 kwietnia, ogólnie rzecz biorąc, jest wyżej położony od przepustu, czyli tego miejsca, gdzie woda przepływała pod południową obwodnicą o prawie 70 cm. W związku z tym trochę nas tutaj poproszono, pogłaskano, ale wreszcie doszliśmy do porozumienia, jak to ma wyglądać. Ale jak to ma wyglądać? To ma wyglądać tak, że ma być zrobiony drugi fragment obejścia od ulicy na Skraju poprzez ulicę Kinetyczną, zwaną czasem częściowo ulicą Działkową w gminie Raszyn, i ulicę Sienkiewicza do tego miejsca, gdzie będzie można włączyć się do kanału Ulgi, ale wymaga to przeprojektowania, czyli obniżenia tego naszego projektu. A w związku z tym ciągnie się to w czasie i przedłuży trochę. Natomiast no, dobre jest, że już wiadomo, jak to ma wyglądać. Natomiast zgadza się, jest to dłuższy proces niż myśleliśmy i troszeczkę zawodzi wszystkich, powiem szczerze.
Dziękuję, proszę bardzo, Szarek.
Panie wójcie, czy to nie jest tak, że za projektowanie kanału Ulgi odpowiadała gmina i wyłoniła jakiegoś projektanta, który powinien zapoznać się z rzezdnymi w terenie, prawda? Czyli nadzór gminy był nieprawidłowy nad robieniem projektu.
Nie, nie słucha mnie pani. Myśmy mieli zrobić zgodnie z założeniem odcinek kanału Ulgi odkrytego przykryć. Odkryty kanał zaczyna się od miejsca, w którym nie możemy ingerować. Możemy, tylko niewskazane było ingerowanie w odcinek zakryty, ten, który jest zabudowany. Wiemy, a jak nie wiemy, to informuję, że na tym odcinku od Naskraju do 19 kwietnia jest 6 budynków na tym kanale stoi. To jest niemożliwe do przebudowania. W związku z tym to było konstans, to był ten element, do którego można było się odnieść w naszym wypadku. Myśmy nawet obniżenie poza tym terenem nie zmieniało niczego. Dopiero obniżenie, dojście do takiego miejsca w terenie, w którym jest to możliwe, istnieje na terenie Jaworowej. Tam trzeba dotrzeć tym nowym przebiegiem. To nasz projektant nie był w stanie tego zrobić, a nie było takich założeń. Nie można mu tego zarzucić.
Panie wójcie, Z tym PSZOK-iem, czy kiedy będzie jakakolwiek informacja, gdzie mieszkańcy mają wywozić małe ilości gruzu. Ja nie mówię wielkie, nie wiem, torbę, worek, taki, który właśnie miał służyć do tego PSZOK-u.
Nie ma, nasz regulamin, nasze zasady nie przewidują darmowego odbioru odpadów pobudowlanych. Więc teraz na dzień dzisiejszy musimy sobie radzić tak jak dotychczas, czyli trzeba ponosić opłat, wynająć kontener czy pojemnik na gruz. Nie, tutaj nasze zasady nie przewidywały darmowego odbioru w szoku też.
To znaczy w PSZOK-u mieliśmy, z tego co rozmawialiśmy i dyskutowaliśmy, takie małe ilości mieszkańcy mogli przywieźć. Nie mówię o remoncie generalnym, budowie budynku, tylko ktoś skuwa kafelki, nowe zakłada i to jest, mówię, worek czy dwa worki takiego gruzu odpadów. I to obowiązkiem gmina ma zapewnić odbiór na PSZOK-u takich rzeczy mieszkańcom.
Tak, ale zgadzam. Tak, odebrać tak, ale nie za darmo. Więc ponieważ nie ma w szoku teraz, tak, w tym miejscu jesteśmy jeszcze nie wypełniamy zapisów wszystkich, natomiast nie rozmawialiśmy na ten temat długo przy zasadach i uchwalono, podjęto taką zasadę, że tego rodzaju odpady nie będą odbierane za darmo. Przypominam, można zapomnieć, ale tak jest. No.
Dziękuję panie wójcie, pan radny Kaczpruk, pan radny Hoffman.
Ja chciałam tylko poprosić, panie przewodniczący, o zaprotokołowanie wypowiedzi pani Celiny i pana
Tak? W której części, w którym fragmencie?
kieleckiego wójta w tym punkcie wszystkich wypowiedzi.
Całej wypowiedzi czy fragmentu? Wszystkich?
Tak.
To się zejdzie pani Katarzyna znowu. Życzę powodzenia.